Mam jakąś historię chyba paznokciową, bo tu jest ostre pazy, więc...
Historia, jak to się stało, że moja klientka miała pod paznokciem, jakby to powiedzieć, żeby TikTok nie zbanował, budyń z czymś, co robi dzieci. Tak. Ogólnie zacznijmy od tego, że ja korektę wykonuję każdej klientce, która oczywiście tego wymaga. No i ta korekta obejmuje też frezowanie paznokci od spodu. I ja pamiętam, jak kiedyś, jak byłam na podstawie żelowej, moja instruktorka mówiła, że ona to kiedyś miała kupę pod paznokciem, ale mówiłam, że no nie, no bez przesady, nigdy nie spotka mnie nic takiego kontrowersyjnego. Myliłam się. Przeokrutnie się myliłam nawet. Tak jeszcze na dobitkę powiem tak, że zanim w ogóle zaczęłam jej frezować paznokcie pod spodem,
Ja mam pytanie. Przecież każdą klientkę, zanim ona w ogóle siądzie do stołu, do naszego biurka, wysyłamy myć ręce. To ona poszła i udawała, że myła? Czy nie poszła?
to mówiła mi o tym, że wróciła do swojego byłego i przed paznokciami <laughs> była się z nim spotkać. No ale wiecie, bez żadnych szczegółów, nie? Dopiero potem, jak już miałam frezować paznokcie od spodu, to zobaczyłam, że jest właśnie jakiś taki syf tam. Wiecie, czasem to się ubrudzi tego paznokcia, albo ten paznokieć się załóżmy odkleja od masy. Jakby, okej, umówmy się, zdarza się, nie? Ale mówię, kurde, jakieś dziwne to jest, nie? I ja nie ogarnęłam za pierwszym razem, że to jest to coś, ten budyń. Wiecie, wytarłam sobie wacikiem i jakby nigdy nic, po prostu frezowałam sobie. W sumie, czemu nie? No co to było, to ogarnęłam dopiero jak ta klientka wyszła. Zaczęłam kminić. Jezus, nigdy nie widziałam czegoś takiego. <laughs> No w sensie wiecie, o co chodzi, no pod paznokciem nigdy nie widziałam, dobra? Wiecie, i może by takiego czegoś nie było, gdyby nie fakt, że po prostu z pośpiechu nie umyłam mi rąk przed. Ja sobie, wiecie, zdezynfekowałam, ale nie umyłyśmy ich. <laughs> Mam traumę.
To jest super TikTok ku przestrodze. Zawsze, choćbyście się nie wiem jak śpieszyły, zawsze wysyłajcie te klientki, żeby myły te ręce. Bo dezynfekcja jest bez sensu, jeżeli ty wcześniej nie umyjesz rąk, więc... Ach.
No ale chociaż, moi mili, podsumowując, to dobrze, że się chociaż tym moim klientkom powodzi.
Mam nadzieję, że będzie on przestrogą, proszę Państwa, ten TikTok, żeby zawsze klientka umyła przed zabiegiem paznokcie, palce, ręce, całe dłonie, bo przeróżne rzeczy tam mogą być. Naprawdę przeróżne. Ja pracowałam w salonie, wierzcie mi, nie jedno widziałam, więc podstawa.